Witajcie. Taki filmik na szybko, nie będę nawet kamery włączał i niestety też nie mogę włączyć filmików, żeby mi potem nie zablokowali YouTube'a. Ale jak widzicie, mam przed sobą serial The Chosen i chciałbym go tak pokrótce objaśnić, ok? Tak jak mówię, fragmentów nie mogę puścić, bo <laughs> za chwilę by mi YouTube usunął, ale chcę powiedzieć coś na ten temat i wy możecie obejrzeć te fragmenty, które w tej chwili tutaj pokażę, nie? W sensie tylko pokażę te obrazki tego, a, a wy sobie potem możecie obejrzeć, bo wideo nie będzie tutaj puszczane. Słuchajcie, w tym filmie jest pokazany Jezus jako taki ludzki, a nie boski. Ja myślę, że prawdziwy Pan Jezus powiedziałby do tego Jezusa tutaj w tym filmie: odejdź ode mnie, szatanie, bo nie myślisz o tym, co boskie, ale o tym, co ludzkie. Dlaczego? Słuchajcie, tutaj Pan Jezus, rzekomy Jezus, tłumaczy wszystko tak dogłębnie. Po tym, co obejrzałem, tak dogłębnie jest tu wszystko tłumaczone, podczas gdy prawdziwy Pan Jezus nie robił czegoś takiego. Mówił pewne rzeczy w przypowieściach. Jeżeli ktoś tego nie ogarniał, no to miał problem, <laughs> okej? I tyle. A w tym filmie Pan Jezus tłumaczy, yy, rzekomy Jezus tłumaczy to wszystko bardzo dogłębnie. I napisałem taki komentarz. Bardzo humanistyczny film, Jezus tutaj tak dokładnie wszystko tłumaczy. W Biblii nie ma czegoś takiego, ale potem mówił w przypowieściach, aby ludzie patrząc nie widzieli i słuchając nie słyszeli. Jedynie ci, którym jest to dane, aby rozumieli. A tutaj w filmie jest na siłę ten rzekomy Jezus. W filmie wszystko na siłę ten rzekomy Jezus chciał wytłumaczyć, aby każdy rozumiał. To nie biblijne. Ok? Zobaczcie tutaj, jeżeli chodzi o Biblię. Ewangelia Mateusza trzynaście, jedenaście, a właściwie od dziesiątego. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali, dlaczego w przypowieściach mówisz do nich? On im odpowiedział, wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dodane i nadmiar mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą również to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że otwartymi oczami nie widzą i otwartymi uszami nie słyszą, ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie, patrzeć będziecie, a nie zobaczycie.
Bo stwardniało serce tego ludu, ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie usłyszeli, ani swym sercem nie zrozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. A tutaj mam wrażenie w tym filmie, Pan Jezus na siłę wszystkich chce jakby nawracać, nie? Lecz szczęśliwe oczy, oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą, bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Ok? Czyli do uczniów Pan Jezus, potem też w Ewangelii Jana jest napisane, yy, mówił otwarcie jak do przyjaciół też pod koniec, nie? Ale też mówił w przypowieściach i też yy, im bardziej objaśnił przypowieści, nie? Ale generalnie nie robił tego do wszystkich, a, a tutaj tak yy, konkretnie jakby próbował wszystko wytłumaczyć. Na przykład w rozmowie z Samarytanką jest dodawane, tak samo tutaj też jest dodawane, są dodawane słowa, których nie ma w Biblii i jest tego pełno, pełno tych słów i to takich ludzkich, wychodzących z ust y, rzekomego Pana Jezusa, nie? Tutaj na przykład też jest y, ciekawe, bo y, ta Samarytanka ma taki pretensjonalny ton ciągle do Pana Jezusa i w pewnym momencie Pan Jezus mówi, o przepraszam, nie? Ja sobie myślę, hej, Pan Jezus <laughs> nie ma za co przepraszać nigdy, bo on nigdy grzechu jakiegoś nie popełnił, ani słowem, ani uczynkiem. Więc nawet jakby coś powiedział, to yy, nie może powiedzieć przepraszam, nie? No bo Pan Jezus jest Bogiem i nie ma za co przepraszać, ma boską naturę. A tutaj tak po ludzku wszystko jest, nie? Ja nie mówię, że Pan Jezus nie był miłosierny, On był, jest i będzie miłosierny, ok? I tak dalej, współczujący. Ale On ma te cechy na sposób boski. A tu jest pokazane takie bardziej na sposób ludzki. Wiecie, o co chodzi, nie? Mam tu otworzony humanizm, jakby ktoś nie znał definicji. E, nurt filozoficzny lub światopogląd oparty na racjonalnym myśleniu, który wyraża się z troską o, o potrzeby, szczęście, godność i swobodny rozwój człowieka w jego środowiskach społecznym i naturalnym. Humanizm stawia człowieka w roli gospodarza, w sensie eksploatacji, a także, ale także ochrony środowiska naturalnego, świadomego, że człowiek jest Jednocześnie elementem ekosystemu Ziemi. A tutaj humanizm historyczny w wąskim sensie prąd filozoficzny, etyczny i kulturowy epoki Odrodzenia, humanizm renesansowy. W szerokim sensie antropocentryczna postawa intelektualna i moralna wyrażająca się troską o potrzeby, szczęście, godność i rozwój swobodny człowieka. Widzicie? Tutaj dużo jest na człowieku skupienia uwagi. Yy, gdzieś tam widziałem taki obrazek, jak taka gościowa mówi, nie jestem niczyją córką. A, a tutaj rzekomy Jezus mówi, o nieprawda, jesteś. Nie? To jest te, takie ludzkie podejście. M- mówię, w tym filmie jest takie ludzkie podejście. Jak ktoś ma ochotę mieć fałszywy obraz Pana Jezusa, niech sobie ogląda. Okej? To sobie oglądaj. Chcesz mieć fałszywy obraz? Wiecie, kto może mieć, kto może to oglądać? Katolicy. Niech oni sobie oglądają ten serial. Dlaczego? Bo oni i tak mają fałszywy obraz Pana Jezusa. Wiele fałszywych obrazów pa- Pana Jezusa w Kościele katolickim, tak? Fałszywe obrazy, figury i tak dalej. I fałszywe doktryny. To niech oni sobie oglądają. Tak czy owak mają fałszywych pełno Jezusów. Dodatkowy jeden fałszywy Jezus im nie zaszkodzi, bo tak czy owak czynią bałwochwalstwo, nie? I mają wytworzony w umyśle fałszywy obraz Jezusa. Ale my jako chrześcijanie, żebyśmy sobie tworzyli fałszywy obraz Jezusa, to nie robi żadnego sensu. Także definitywnie tego nie polecam. Ok? Bo wiele rzeczy jest niebiblijnych, wiele rzeczy jest dodanych, wiele słów jest dodanych, których Pan Jezus nigdy nie powiedział. Tak? Ale tutaj pod koniec nawet Nikodem też się kłania, nie? Że niby ma objawienie, że, że yy, to, to jest yy, te, ten Mesjasz i tak dalej, i tak dalej, nie? W Biblii, jak sobie zobaczymy Ewangelię według świętego Jana trzy, yy, to Pan Jezus zostawił Nikodema, można powiedzieć, e, tak, aby Nikodem przemyślał, nie? Tutaj tłumaczył pewne rzeczy, ale tak znowu w przypowieściach, nie? E, ale Nikodem tutaj ani się nie kłaniał Panu Jezusowi, ani go tam nie całował, nie? A tutaj mamy takie coś pod koniec. Także sporo fałszywych kwestii jest pododawanych, nie? No dobrze, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.